A zatem chcecie mi powiedzieć, że Kamaru Usman jak najbardziej może wykoleić Khamzata Chimaeva? Że ten pojedynek zapowiada się na wyrównane starcie? Słuchajcie, rozumiem, że Khamzat Chimaev nie cieszy się szczególną sympatią nad Wisłą, ale nie zakrzywiajmy rzeczywistości. Na papierze bowiem Czeczen jest tutaj zdecydowanym faworytem. Jeżeli naprawdę tutaj uważacie, że Nigeryjczyk może wykoleić Czeczena, otóż uważam, że powinniście spełniać dwa warunki, które są jednak bardzo trudne do spełnienia. O co chodzi? Po pierwsze, aby dawać mu jakieś szanse, trzeba przyjąć, że Nigeryjczyk przygotowywał się do tej walki nie przez tydzień, tylko przez cztery tygodnie, może pięć tygodni. Dlaczego? Istnieje takie prawdopodobieństwo, jest taka szansa. O co chodzi? Chodzi o to, że Paulo Costa na pięć tygodni przed galą U F C dwieście dziewięćdziesiąt cztery w Abu Zabi poddał się operacji kontuzjowanego łokcia. Jak mówił, starał się ukryć ten fakt przed matchmakerami U F C, przed całym U F C, żeby spokojnie dotrwać do walki i bić się z Khamzatem Chimaevem. Natomiast nie udało mu się to. Jest to nierealne. Poddał się zabiegowi, musiał wypełnić wszelkie dokumenty i natychmiast informacja ta trafiła do U F C. Wydaje mi się wręcz oczywiste, że matchmakerzy U F C, mając świadomość, że Paulo Costa na pięć tygodni przed galą poddał się operacji, spróbowali rozpuścić wici i dowiedzieć się, czy aby któryś zawodnik nie pozostawałby w gotowości na wypadek, gdyby tenże Brazylijczyk wypadł z walki. Może więc, kto wie, może więc skontaktowali się także z Kamaru Usmanem właśnie cztery tygodnie temu, czyli na pięć tygodni przed galą, dopytując go, czy tutaj Kamaru nie chciałbyś wejść na zastępstwo, gdyby Paulo Costa wypadł, bo wiesz, teraz się poddał operacji kontuzjowanego łokcia i nie wiadomo, czy będzie walczył. Więc któż to wie? Może Kamaru Usman wiedział o tym wcześniej. Natomiast tezie takiej przeczą wypowiedzi Nigeryjczyka oraz jego menadżera Aliego Abdelaziza. Obaj stwierdzili, że o wszystkim dowiedzieli się w miniony wtorek. Usman stwierdził nawet, że nie zgodził się od razu, tylko najpierw skonsultował się ze swoimi trenerami. Ci nie próbowali odwieść go od zaakceptowania tej propozycji ze strony U F C, ale Kamaru i tak zdecydował, iż musi się z tym tematem przespać i tak też uczynił. Rano się obudził i stwierdził, że dobra, wchodzimy w to, bierzemy to. A zatem wydaje się, że jednak tenże Kamaru Usman nie wiedział o tym, że wejdzie do walki na pięć tygodni przed galą. Tylko dowiedział się naprawdę na te dziewięć dziesięć dni przed wydarzeniem. Taką narrację potwierdza też, jak wspomniałem, jego menadżer Ali Abdelaziz. Druga przesłanka. Jeżeli tutaj faworyzujecie Kamaru Usmana, ewentualnie oceniacie, że na papierze to jest bardzo wyrównane starcie. Otóż Prawdopodobnie nie jesteście świadomi, że Kamaru Usman kilka miesięcy temu zmierzył się po raz trzeci z Leonem Edwardsem, bo gdybyście byli tego świadomi i obejrzeli ten pojedynek, no to myślę, że e, poziom waszego przekonania co do zwycięstwa Kamaru Usmana, ewentualnie co do scenariusza, w którym ta walka będzie naprawdę wyrównana, mocno by spadł. Bo w starciu tym trzecim z Leonem Edwardsem Kamaru Usman wyglądał dramatycznie słabo. Wyglądał trochę jak Tony Ferguson po pojedynkach z Justinem Gaethje. Jak Tony Ferguson w starciu z Nate'em Diazem. Po prostu, po prostu starszy człowiek, który bawi się jeszcze w M M A. Widać było w poczynaniach Kamaru Usmana w tej trzeciej walce z Leonem Edwardsem, że brakuje mu zdecydowania. Brakuje mu pewności w swoich poczynaniach. Gdy jesteś młody, masz dwadzieścia lat, dwadzieścia pięć lat i widzisz tutaj w trakcie walki, że nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent na to, że twoje uderzenie dojdzie celu, podejmujesz ryzyko, wyprowadzasz to uderzenie. Gdy natomiast jesteś leciwym już mistrzem, trzydziestosześcioletnim, który ma za sobą długą karierę i znajdujesz się na ostatniej prostej tejże kariery, kariery, otóż wtedy potrzebujesz mieć osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent pewności, że uderzenie dojdzie celu i dopiero wtedy je wyprowadzasz, a i tak bez większego przekonania. To jest klasyczna cecha zawodników, którzy się już starzeją, mają za sobą najlepsze lata kariery. I to starcie Kamaru Usmana z Leonem Edwardsem mocno wskazuje na to, że tenże nigeryjski koszmar właśnie powoli, acz nieubłaganie zbliża się do końca swojej kariery. Był dramatycznie, przeraźliwie więc wręcz powolny w tym pojedynku. Jego aktywność była żenująco niska. Próbował schodzić do nóg rywalowi z dwóch metrów, bez przygotowania. Wyglądało to bardzo, bardzo słabo. Na tym jednak nie koniec. Kamaru Usman nie planował bowiem powrócić do akcji w tym roku. Chciał kolejny pojedynek stoczyć na początku przyszłego roku, w styczniu albo też w lutym. Przypomnę też, bo to również ma znaczenie, że z Khamzatem Chimaevem Kamaru Usman znajdował się na kursie, kursie kolizyjnym od wielu, wielu miesięcy. Kością niezgody był jednak limit wagowy. Kamaru Usman chciał walczyć w kategorii półśredniej, natomiast Khamzat Chimaev zapraszał go do stu osiemdziesięciu pięciu funtów. Co stało się teraz, że Kamaru Usman jednak zgodził się na przejście do kategorii średniej i to jeszcze w takich, a nie innych okolicznościach, czyli na ledwie dziewięć dziesięć dni przed galą, która odbędzie się na drugim końcu świata. Otóż, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi oczywiście o pieniądze. Chodzi o pieniądze. Jak natomiast na papierze zapowiada się to starcie pod kątem taktycznym, technicznym, w stójce? Otóż uważam, że w płaszczyźnie kickbokserskiej kluczowym elementem będzie szybkość Khamzata Chimaeva. Czeczen jest nieprawdopodobnie zrywny, dynamiczny.
Znacznie szybszy od Kamaru Usmana, który, jak mówię, najlepsze lata ma zdecydowanie za sobą. Zwrócę też, zwrócę też uwagę na sposób, w jaki obaj reagują na uderzenia. Co działo się, gdy Khamzat Chimaev inkasował ciosy od Gilberta Burnsa? Otóż zapraszał go do kolejnych. Co dzieje się natomiast, gdy już od kilku dobrych lat, gdy ciosy inkasuje Kamaru Usman? Otóż zastyga w bezruchu na kilka milisekund. Jakby musiał okiełznać błędnik. O podobnym schemacie mówił chociażby Beneil Dariush, gdy walczył z Tonym Fergusonem. Też mówił o tym, że El Cucuy ma już takie momenty zawieszenia, w cudzysłowie, w których przez kilka milisekund próbuje jakby zorientować się, co się tutaj dzieje i dopiero wraca do gry. I podobnie rzecz miała się właśnie z Kamaru Usmanem od dłuższego czasu. I było to także oczywiście widoczne w ostatniej walce z Kamaru Usmanem, wespół z tą dramatycznie niską aktywnością, z Leonem Edwardsem, przepraszam, wespół z tą dramatycznie niską aktywnością Nigeryjczyka. Oczywiście Kamaru Usman potrafi walczyć, podobnie zresztą jak Khamzat Chimaev, z obu pozycji, ma niezłe ciosy proste, ma, tej swój, ma ten swój firm, firmowy frontal na korpus, ale Khamzat Chimaev też ma ciosy proste. Jak mówiłem, też potrafi walczyć z obu pozycji. Łączy całkiem nieźle kopnięcia z ciosami. Ma ciosy proste. Lubi atakować tu i ówdzie korpus. Rąbie niskimi kopnięciami. I jak mówię, pod kątem szybkościowym, pod kątem dynamiki, eksplozywności, powinien zdecydowanie rozdawać tutaj karty. Zapasy. Mówi się, że tutaj Kamaru Usman może postawić mocny opór zapaśniczy Khamzatowi Chimaevowi, a może nawet go sponiewierać. Mam duże wątpliwości. Kolana, kolana Kamaru Usmana znajdują się w dramatycznym stanie. Są zdezelowane. Jak wieść gminna niesie, jej autorem jest Joe Rogan, Kamaru Usman czasami musi schodzić ze schodów tyłem. Tak bardzo ma bowiem zniszczone kolana. A nie muszę was chyba przekonywać, że właśnie w takich ostrych kotłach zapaśniczych, kulankach parterowych i niekoniecznie treningowych, tylko szczególnie bitewnych, te kolana poddawane są gigantycznym obciążeniom. Khamzat Chimaev jest zdrowy, silny, rześki, głodny zwycięstw. Szybki, dynamiczny, potrafi mieszać te płaszczyzny, mieszać te obalenia. Przechodzi od jednej techniki do drugiej, do trzeciej, do piątej, do dziesiątej. Jest silny. Przygotowywał się do migracji do kategorii średniej przez wiele, wiele miesięcy. Podczas gdy Kamaru Usman bierze tę walkę w zasadzie z kanapy. Z kanapy i w wyższej kategorii wagowej, w której jeszcze nie walczył. Khamzat Chimaev ma już doświadczenie z walk z zawodnikami, którzy byli prawdopodobnie równie silni co on, ewentualnie byli po prostu silni. Kamaru Usman tego bitewnego doświadczenia nie ma.
Parter. Jak może prezentować się parter? Otóż zwrócę uwagę, wracając jeszcze na moment do zapasów, że Leon Edwards był w stanie przewrócić Kamaru Usmana. Podobnie Colby Covington. Natomiast pozostając jeszcze w temacie tych zapasów, mówi się o tym, że Gilbert Burns bronił się przed zapasami Khamzata Chimaeva. Otóż wybronił się tylko przed jednym sprowadzeniem ze strony Czeczena. Dwa z nich oddał, ale to i tak bez większego znaczenia, bo w tymże pojedynku Khamzat Chimaev nie polował w ogóle praktycznie, poza początkiem pojedynku, na zapasy na parter. Chciał rozwiązać tę wa-, tę walkę w stójce, więc ona jest nieszczególnie miarodajna, jeśli chodzi o zapasy parter. Szczególnie, że Czeczen obawiał się tutaj parteru, gry parterowej, jiu-jitsu, e, Brazylijczyka. Tak oczywiście nie będzie w starciu z Nigeryjczykiem. Parter. W parterze przypomnę, że taki Leon Edwards, a zatem przede wszystkim kickboxer, był w stanie nie tylko przewrócić Kamaru Usmana, ale też zajść mu za plecy i kontrolować go zza tych pleców. Więc skoro tenże Leon Edwards był w stanie zrobić to z Kamaru Usmanem, to na papierze tym bardziej powinien być w stanie zrobić to wyborny, spektakularny zapaśnik w osobie Khamzata Chimaeva. Naprawdę, Czeczen jest ewenementem. Wiem, że nie wojował jeszcze tutaj ze ścisłą czołówką, ale z takimi solidnymi średniakami jednak się bił. Z Kevinem Hollandem, z Jingliangiem Li, z Geraldem Meerschaertem może trochę w mniejszym stopniu, ale z tymi dwoma pierwszymi owszem. To są solidni rzemieślnicy, a Kevin Holland posiada nawet tu i ówdzie jakiś błysk. Jak się z nimi rozprawił? Tak, jak nie rozprawił się żaden inny zawodnik w karierach obu tychże zawodników, czyli Hollanda i Lee w U F C. Nikt nie spacyfikował ich tak skutecznie i tak szybko, jak właśnie Khamzat Chimaev. To naprawdę jest wymowne. Ponadto walczy oczywiście Khamzat Chimaev u siebie, a jak wiemy, gospodarzom pomagają nawet ściany. Nie będę ukrywał wobec tego, że ja to starcie traktuję mm, jako pojedynek spod znaku zmiany warty. Z jednej strony mamy leciwego już, trzydziestosześcioletniego, byłego mistrza, którego ostatni pojedynek stanowi mocną przesłankę na rzecz tezy, że znajduje się na ostatniej prostej swojej kariery. Jest powolny, jego kolana są zniszczone, od dłuższego czasu przebąkuje o zakończeniu kariery. I tenże zawodnik krzyżuje rękawice z młodym, gniewnym, nadal wygłodniałym, e, Czeczenem, który pod kątem szczególnie właśnie zapaśniczym, ale także pod kątem gabarytów prezentuje się doskonale. Poruszmy jeszcze temat właśnie walki Khamzata Chimaeva z Gilbertem Burnsem, bo jest on często przywoływany, gdy rozmawia się właśnie o starciu Chimaeva z Usmanem na U F C dwieście dziewięćdziesiąt cztery.
Jest sporo głosów, wedle których tutaj Burns pokazał, że nie taki diabeł straszny, jak go malują, jeśli chodzi o Chimaeva. W końcu to była wojna. Natomiast ja mam zupełnie inną optykę na ten pojedynek. Otóż jaki wniosek z niego wyciągam? Najważniejszy wniosek, jaki wyciągnąłem ze starcia Khamzata Chimaeva z Gilbertem Burnsem, brzmi tak. Ten Czeczen ma skurczybyk charakter, ma serce do walki, ma odporną szczękę. Udowodnił w tymże pojedynku, że gdy robi się nieciekawie, gdy rzucane są mu pod nogi potężne kłody, broni nie składa, walczy do końca i jeszcze zachęca przeciwnika do wojny. Natomiast pod kątem taktycznym, no nie oszukujmy się, tutaj Khamzat Chimaev kompletnie zlekceważył Gilberta Burnsa od początku walki, próbował każdym niemal uderzeniem urwać Brazylijczykowi głowę. Nie muszę chyba opowiadać, jak bardzo jest to e, energochłonne. Przypomnę też, że w końcówce pierwszej rundy, posławszy Burnsa na deski, rzucił się na niego Chimaev z kanonadą uderzeń i przez jakieś piętnaście sekund okładał go bombami z góry. Z pewnością doznał wtedy gigantycznego strzału adrenaliny. Był przekonany, że skończy Burnsa, a tymczasem nie był w stanie tego zrobić. Po tego rodzaju akcjach, gdy zawodnik wkłada całą moc, żeby skończyć przeciwnika, a ten jednak zostaje w grze, ten atakujący często już nie dochodzi do siebie. Wykorzystał wszystko, co mógł wykorzystać i później robi się coraz gorzej. Robią się schody. Khamzat Chimaev był natomiast w stanie wspiąć się po tych schodach na górę. Był w stanie powrócić, pomimo iż wystrzelał się w zasadzie w końcówce tej pierwszej rundy. A zatem to starcie z Burnsem stanowi dla mnie przesłankę wskazującą na to, że Czeczen ma nie tylko umiejętności, ale ma też nieprawdopodobny charakter do walki. Jak zatem mówię, oceniam tę walkę jako pojedynek spod znaku zmiany warty. Podstarzały były mistrz, który osiągnął już wszystko, przebąkuje o emeryturze, mierzy się z młodym, gniewnym, dynamicznym, szybkim, charakternym i mocnym kondycyjnie zawodnikiem, który ma za sobą pełen obóz przygotowawczy i jest piekielnie mocny zapaśniczo. Oczywiście to M M A. Zyk zamiast zak, dyspozycja dnia, milimetr w tę albo w tę i leżysz nieprzytomny. Wszystko się może zdarzyć, więc jak najbardziej to nagranie może się bardzo źle zestarzeć. Natomiast oceniając to wszystko w tym momencie, na dzisiaj, na papierze, nie daje Kamaru Usmanowi większych szans na to, aby nawiązał nawet równorzędną walkę z Khamzatem Chimaevem. A wy jak oceniacie to starcie?